Siemaneczko, z tej strony Potyt. Aktualizacja do systemu działek. Łek pokażę wam. Możecie zrobić claim. A, tylko musicie trzymać złotą łopatę. Żeby otrzymać złotą łopatę, zrobiłem specjalnie kit start. A, tylko za 11 minut. Ale on ogólnie zawiera złotą łopatę, kamienne narzędzia, hełm, książkę i spodnie. I macie dwa różne. Macie dwa sposoby. No ciekawe, czy mogę na spawnie. Kurwa, mogę. Oj. Dobra, się zabezpieczy. Specjalnie sobie usunąłem opa. Ale zróbmy, że na spawnie nie ten. I tak będę wiedział, więc działki na spawnie i do 10 no dobra, do 50 kratek na spawn będę usuwał. Jezu. Wejdźmy sobie do domku i zaklejmujmy, nie? Trzymamy golden, możemy skliknąć claim. Dobra. I pokaże nam się ten. Jeśli macie punkty, punkty się dostaje z tego, co pamiętam, za grę za jakiś czas. Za aktywność. Klikacie prawym i przesuwacie. Del claim to kasujemy. Można dodawać do listy lub untrusta zrobić. Sprawdzam, czy... Dobra, można lądować. Zapisało się. No więc to powoduje, że nikt wam nie otworzy skrzynek, nie będzie nic wam niszczyć. Wszelkie problemy zgłaszajcie. To tyle z aktualizacji.